Grupa Kruk już po raz czwarty, a ja osobiście po raz trzeci biorę udział w biegu firmowym i muszę przyznać, że weszło nam to już w krew. Dwa fantastyczne cele, które jednocześnie realizujemy. Po pierwsze pomagamy dzieciom, Hubertowi i Oliwierowi, którzy po prostu tej pomocy potrzebują i wierzymy, że dzięki akcjom takim jak to ich życie będzie po prostu lepsze. A z drugiej strony możemy po prostu się bawić w naszych zespołach firmowych, bo nie samą pracą człowiek żyje. Żeby zorganizować taką imprezę, naprawdę trzeba doskonałości i logistycznej, i organizacyjnej, i przede wszystkim trzeba mieć ten entuzjazm. I tutaj organizatorzy Fundacja Everest oraz wszyscy partnerzy, w tym Grupa Kruk, dali z siebie na prawdziwego maksa.
To mój pierwszy bieg firmowy, duże wyzwanie, ale żyję, przebiegłem, także czekam na kolejne edycje.
Bardzo nam się podoba, jest świetna inicjatywa, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Było super!